Yy, cześć, jestem Adam Soroko. Przepraszam za moją wymowę L, ale wiecie, chciałem wam pokazać moje save. Nie, a tylko się pokazać, nie, nie będę dawał do pobierania. Mój pierwszy filmik. O, fontanna modo. Co ja gadam? Taki zjazd, bo... Yy, to bez, bez modów, bez cheatów tych innych. Magazyn. Yy, niszczarka. Co jeszcze? Rampa. Tutaj. Jak tak się nazywało? O, o moje dwa pieski. Ukryta komnata. Filmik zrobię na szybko, bo ten... Znaczy się... A, i zdobyłem niedawno cztery różowego. Jak szłem do mojej jaskini śmierci. Znowu zdobyłem. Mam dwanaście diamentów, ale nic nie, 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 nie robiłem przez ten czas. I tak, ciasta mam pełno. Oto mój bunkier, wieża obserwacyjna. I au, au, kaktusy. Tak, kaktusy. Tu mam łuk, strzały i jadę z koksem na potwory, jak w nocy, wiecie, nie? Będę atakował, to muszę z nimi jechać z koksem. <laughs> A tutaj e, mój ogrodek. Ogrodek. Nie, już nie weźcie. Mm, coś jeszcze pokazać chciałbym. O, to ta właśnie fontanna młodości. Ui, ekstra, super. Oczywiście. A, i może bym robił serię Let's Play. Ale chciałbym, żebyście mi powiedzieli, yy, jak się zmniejsza rozmiar pliku. Próbowałem na Format Factory, ale yy, filmik dziesięciominutowy trzy i siedem giga. Tak, trzy i siedem giga zajmował i nie wiedziałem, co zrobić, bo z Format Factory wyszło mi sześćset mega. I, ja, i yy, nie mam wstawić na YouTube. Chciałbym, żeby tak do siedmiu mega. O, do siedmiu mega było git. Git, nie? Było git do siedmiu mega. Tak to bym mógł... No. Tu jedzonko. Możecie napisać w komentarzach. I pierwszy mój filmik. Nie wiem, jak go ocenicie, ale chciałbym, żeby dobrze wyszło. Tak wiem, mam jedenaście lat. Do, dopiero.
U, u. Nie wiem, czy się nadaje na tę serię Let's Play. Jak nie, to usunę fi filmiki i będzie git. Dla was, a dla mnie koniec kariery. Mm. Jeszcze w niej nie zacząłem. Więc napiszcie mi w, w komentarzach, ok? No, dzięki, jesteście ekstra. Zbiorę tą wełnę i wyłączam. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No co ja gadam, tekst dziadka nie będę też propagował, nie? Jestem jakimś chorą... Nieważne. Komentujcie, subskrybujcie. Jestem trochę śpiący, dlatego tak dziwnie mówię. Dobra, komentujcie, subskrybujcie. I... I... No, na, nara się ma.